Rusza Intercity Ślązak. O proszę, i podjeżdża do nas S M czterdzieści dwa, która będzie ściągać Piasta. Jak widzicie, wszystko naraz, ale fajnie. Nie ma to jak rozruch dziewiątki taki mocny jak ten. To mi się nie nudzi. Przed nami S M czterdzieści dwa trzy tysiące cztery. Czekam, czekam, aż będzie Piast ściągany, a tu w międzyczasie ruszył E D sto sześćdziesiąt z pociągiem Intercity Wybicki. W końcu doczekałem się. Skład został sprawdzony. Nikt i nic w środku nie zostało. Skład jest ściągany. Odpocznie sobie. O, drzwi są otwarte. Jutro będzie także dzień i jutro będzie kolejny kurs Piasta z Krakowa do Gdyni. Te drzwi zostaną później oczywiście pozamykane, bo jeszcze był tam w pociągu jeden, co najmniej jeden pan z obsługi, także nie ma się o co tutaj martwić. Skład Polregio, Gubałówka, Kraków Główny, Chabówka i dalej zastępcza komunikacja autobusowa do Zakopanego. Na tor dziewiąty przy peronie pierwszym wjeżdża skład, który kończy bieg.
szesnaście znajdują się w środku składu pociągu. Wagony numer siedemnaście, osiemnaście znajdują się na końcu składu pociągu.
Pojawił się sygnał dla pociągu Kolei Śląskich Gibki Cug do Katowic.
Planowy odjazd pociągu o godzinie siedemnastej trzydzieści pięć.
I Elf rusza.
Pociąg osobowy Kolei Małopolskiej S K A jeden ze stacji Wieliczka Rynek Kopalni do stacji Przez stację Kraków Kraków Bronowice, Kraków Dymówka, Kraków Zachodni, Kraków Łazienica wjedzie na tor szósty przy peronie dziewiątym.
Mamy wysoką frekwencję i dwie lokomotywy luzem.
Wieliczka Rynek Kraków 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 Bronowice, Kraków Dymówka, Kraków Zachodni, Kraków Łazienica will arrive on track six, platform
E P zero siedem dziesięć trzydzieści sześć oraz Griffin. Griffin jest naprawdę czyściutki. Pantograf przy drucie. E U sto sześćdziesiąt zero jeden pięć.
Pociąg osobowy odjedzie z toru szóstego przy peronie piątym.
Kolejny błyszczący Griffin.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Ledwo co zdążyłem. Pociąg T L K Lubomirski.
Życzę Państwu przyjemnej podróży.
Punktualny odjazd.
Kraków Bronowice, Kraków Dymówka,
Frekwencja jest już niska.
Kraków Łazienica.
Większość pasażerów jechała do Krakowa. Wow. Puste wagony. Ruszyła siódemka. Tak nagle
Pociąg osobowy Kolei Małopolskiej will arrive on time at eight twelve.
Ekspres Intercity Tatry opóźniony około dwanaście minut.
Will arrive delay of about twenty minutes. The delay may change. Please listen to next route.
Wjeżdża na tor dziesiąty przy peronie piątym. I mamy ponownie E U dwieście zero zero jeden.
Pociąg osobowy Kolei Małopolskiej S K do stacji Kraków Dąbrówka Przyjedzie z opóźnieniem około piętnastu minut.
To będzie krótki postój, na, najprawdopodobniej minuta, może dwie.
Szanowni Państwo, informujemy, że na terenie dworca obowiązuje.
I start.
Uwaga! Pociąg Ekspres Intercity Premium ze stacji Gdynia Główna, planowy przyjazd o godzinie osiemnastej dziesięć, przyjedzie z opóźnieniem około dwunastu minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikat. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg osobowy Kolei Małopolskiej S K jeden do stacji Kraków Lotnisko przez stację Kraków Lotnisko, Kraków Bronowice, Kraków Dąbrówka, Kraków Zachodni.
Nie nagrałem wjazdu Miechowity, bo się zaczaiłem na Ekspres Intercity Tatry.
Track two, platform three.
Miechowita stoi i będzie, podobnie jak Piast, ściągana przez S M czterdzieści dwa.
Pociąg Intercity Wawel ze stacji Tarnów Do stacji Przemyśl Główny. Planowy przyjazd o godzinie osiemnastej dwanaście, przyjedzie z opóźnieniem około dziewiętnastu minut.
I jedzie jeszcze jakaś jazda manewrowa obok nas.
Opóźnienie może ulec zmianie.
A ta jazda manewrowa zakończyła się właśnie tutaj. E P zero siedem dziesięć pięć pięć. Pantograf przy drutach.
Pociąg Metro ze stacji Katowice do stacji Kraków Płaszów przez
Tablica relacyjna pociągu Wetlina z Krakowa do Zagórza. Kolejny już dziś S N osiemdziesiąt cztery. Planowy odjazd o godzinie osiemnastej trzydzieści.
przez Kokosin, Biadoliny, Bogumiłowice odjedzie z toru piątego przy peronie drugim.
Kibelek
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
pusty w środku, zatem podstawia się.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Planowy przyjazd o godzinie osiemnastej siedemnaście, wjedzie na tor dziesiąty przy peronie piątym.
I kolejny skład do Zagórza rusza.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Tym razem mamy Przepióra. Frekwencja dopisała.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
No to jest chyba pociąg do Rzeszowa.
Planowy odjazd pociągu o godzinie osiemnastej trzydzieści sześć czternaście. Planowy odjazd pociągu o godzinie osiemnastej czterdzieści.
Proszę bardzo, pociąg do Wrocławia. Kolejna E P zero dziewięć zero zero siedem. Dzisiaj już ją widzieliśmy. Pociąg Intercity Wyspiański. Przyjechał opóźniony kilkanaście minut Intercity Wawel.
Ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za zmianę peronu przepraszamy.
W dalszą drogę rusza Intercity Wawel z Berlina do Przemyśla.
Opóźniony pociąg Intercity Wawel do stacji Przemyśl Główny przez stację Kraków Płaszów, Bochnia, Tarnów, Dębica, Rzeszów Główny odjedzie z toru trzeciego przy peronie drugim.
Mamy E U czterdzieści cztery zero zero dwa.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Frekwencja wysoka.
To station.
Myślnik Marek, Kraków Płaszów, Głownia, Tarnów, Dębica, Rzeszów Główny.
Zwłaszcza w tych pierwszych dwóch wagonach. Tutaj już tak niekoniecznie. Ale też nie jest najniższa.
Pociąg Ekspres Intercity Premium do stacji Warszawa Wschodnia. Znajduje się
Wjeżdża pociąg Roztocze.
W peronie drugim. Znajduje się na końcu pociągu. Pociąg przygotuje się
No i nie może być E P zero dziewięć. Szok. Pociąg Roztocze z Lublina do Bohumina.
Do stacji Warszawa Łączna przez stację Koniecpol, Częstochowa.
Pociąg z Dębicy do Katowic. Będzie podmiana lokomotywy na pociągu Roztocze E P zero siedem dziesięć trzydzieści sześć. Ruszyła się.
Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na
Odpięta została dziewiątka, ale tutaj jeszcze inna siódemka zmierza, więc jest ciekawie.
Pociąg Ekspres Intercity Premium do stacji Warszawa Wschodnia.
Do odjazdu pociągu mamy jeszcze około osiem minut, także całkiem sporo czasu.
Planowy przyjazd o godzinie dziewiętnastej dwadzieścia. Przyjedzie z opóźnieniem
E U zero siedem zero dziewięćdziesiąt dwa.
Opóźnienie może
Też ją dzisiaj widzieliśmy. Znalazła w końcu dla siebie zatrudnienie i będzie sprzęgana. Kolejna E P zero dziewięć to Intercity Artus z Gdyni do Przemyśla. Skład wjeżdża punktualnie na tor trzeci przy peronie drugim. Intercity Marszałek Piłsudski. Opóźniony kilkanaście minut, ale skład jest konkretny, jak widzicie.
Chociaż te wagony na końcu to wyglądają na podsył.
Katowice, Płaszów, Gliwice, dziewiętnasta czterdzieści jeden.
Skład Polregio z Oświęcimia do Krakowa Płaszowa.
Pociąg Intercity do stacji Przemyśl Główny przez stację Kraków Płaszów, Bochnia, Tarnów,
Jazda manewrowa epoki.